Niezależnie czy trenujesz, czy wolisz obcować ze sportem wyłącznie z poziomu trybun, obowiązek dbania o swoje zdrowie dotyczy każdego. Taką maksymą kierowali się przedstawiciele Odry Opole, którzy postanowili zachęcić swoich kibiców do badań profilaktycznych.
Na pewno z punktu widzenia Odry Opole chcemy być przykładem klubu, który dba o swojego kibica, który dba o człowieka, który przychodzi na nasz stadion, który wspiera nas, który nam kibicuje i o którego zdrowie chcemy dbać.
Nie trwa więcej niż 7 minut, jest bezbolesne i przede wszystkim darmowe. Tak swoje doświadczenia opisują uczestnicy badań.
Profilaktyka jest ważna. Jak się ma już powyżej 30 lat, powyżej 30 roku życia, to ciągle się mówi o problemach z nowotworami. A akurat nowotwór jąder jest bardzo łatwo wyleczalny, więc myślę, że warto po prostu raz w roku poświęcić te tam pół godzinki.
Nowotwory jąder występują najczęściej u młodych mężczyzn między 15 a 35 rokiem życia. Początkowo mogą nie dawać wyraźnych objawów, dlatego tak istotna jest profilaktyka.
Zapisała się największa liczba osób, tak naprawdę od kiedy przeprowadzamy razem te badania z Odrą Opole. Ale warto przypomnieć, że nie tylko na miesiącu listopadowym kończy się profilaktyka. Trzeba myśleć o sobie cały rok, trzeba badać się regularnie i trzeba być po prostu bezpiecznym. Jeżeli będziemy się badać, będziemy zwracać uwagę, czy coś w naszym organizmie się zmienia, od razu zgłaszajmy się do urologa, bądźmy bezpieczni, badajmy się.
Profilaktyka nie ogranicza się wyłącznie do corocznych badań. Regularne samobadania pozwalają wykryć niepokojące zmiany na bardzo wczesnym etapie. Dlatego należy przeprowadzać je przynajmniej raz w miesiącu.